Błysk. I on do niego w twarzach naciska guzik i śpiewa, żeby zatkać jakby Niemiec. To jest, proszę Państwa, pierwsza tura. Panie, co to za nieszczęście! Po uzgodnieniu i podniósł. Wiktoria, to ja seplenię? Seplenię? Dzień dobry Państwu. Wczoraj była trzydziesta rocznica śmierci Andrzeja Zauchy. Z tej okazji odbyło się mnóstwo różnych imprez, koncertów poświęconych jego twórczości, a w klubie Pod Jaszczurami spotkanie jego kolegów i przyjaciół z dawnych lat. Myśmy w tym klubie występowali trzydzieści lat temu i wyglądaliśmy wtedy tak.
Zaśpiewamy Państwu piosenkę. Radzę zwrócić uwagę, że ja też będę śpiewał. Ta piosenka jest bardzo, mam, o,
Jest ładna.
bardzo fajna i radzę posłuchać.
Przyszły czasy ciekawe i kropka. Od patrzenia zapiera aż dech, a nadziei niteczka pozostała tak wiotka, że zaplatać ją łatwiej we trzech.
To był fragment piosenki zatytułowanej Sami, napisanej przez Andrzeja Sikorowskiego. Tą piosenką zaczynaliśmy każdy występ naszego zespołu, który też się nazywał Sami. Andrzej Zaucha był wspaniałym artystą. Ale jak już powiedziałem kiedyś, omawiając Zbyszka Wodeckiego, człowiek się nie przyjaźni z artystą, tylko z człowiekiem. A my w zespole Sami przyjaźniliśmy się naprawdę, tak jak, jak za dawnych czasów ludzie się przyjaźnili. I to Andrzej Zaucha był jakby katalizatorem tej naszej przyjaźni, bo ja się z Andrzejem Sikorowskim znałem wiele lat wcześniej, ale nigdy nie byliśmy tak blisko, jak w czasie występów z zespołem Sami. Myśmy mówili na Andrzeja Zauchę, mówiliśmy niedźwiadek. I to chyba oddawało naprawdę jego osobowość. No taki niedźwiadek. Jak to niedźwiadek miał skłonność do żartów i na przykład potrafił wykonać coś takiego, że kiedy była jakaś większa impreza, gdzie było sporo wykonawców i wszyscy mniej więcej zarabiali te same pieniądze, powiedzmy, że to było sto złotych, prawda? To Andrzej Zaucha, schodząc po swoim występie, rzucał od niechcenia, no i dwie stówki w kieszeni. Trzeba było patrzeć na tych kolegów, jak reagowali. Czasem jeszcze robił bardziej przewrotny numer, mianowicie myśmy na, za, na ogół wszyscy mieszkali w jednym hotelu I po, po występie spotykaliśmy się na kolacji. No i wtedy Andrzej potrafił podejść do baru i mówi, a z tej najwyższej półki tam poproszę ten alkohol, zarobiło się pięć stówek, to stówkę można wydać. Taki był Andrzej Zaucha ze skłonnością do żartów. Jaki żart mnie zrobił, tego już nie będę opowiadał, bo już to tyle razy opowiadałem, że chyba to wszyscy Państwo znacie. A jeśli ktoś nie zna, to ja to opowiem na bis, na zakończenie. Także jeśli ktoś to zna, to już może wtedy wyłączyć ten filmik. Proszę Państwa, on był bardzo lubiany w branży, Andrzej Zaucha. W, w branży lubiani są ludzie, którzy mają wielki talent i którzy nie osiągnęli sukcesu na miarę tego talentu. No i Andrzej tego nie zdążył. Ten sukces się już zbliżał, ale nie zdążył. Kiedyś, siedząc u niego w toalecie, za przeproszeniem, zauważyłem na ścianie pismo oprawione w ramki. I okazało się, że to pismo to jest zaproszenie Andrzeja Zauchy do udziału w koncercie yy, Festiwalu Piosenki Żołnierskiej. Myśmy uważali, że występy w, na Festiwalu Piosenki Żołnierskiej to jest coś w ogóle poniżej krytyki dla na, prawdziwego artysty i Andrzej oczywiście odmówił, ale oprawił sobie to w, w ramki i powiesił tam, gdzie powiesił. I przypomniałem sobie to ostatnio, kiedy mnie zaproszono, bym wziął udział w audycji poświęconej Andrzejowi w telewizji publicznej Jacka Kurskiego i odmówiłem, bo pomyślałem, że chyba by mi tego nie wybaczył. Teraz zapraszam Państwa na całą piosenkę Sami. Tam, y, tam występują takie frazy jak mm, w Bonn szampana e, właśnie piją. Bonn wtedy było stolicą R F N-u, a szampana pili z powodu zjednoczenia Niemiec. A druga fraza była, że w Rzymie modlą się za nami, no bo wtedy Jan Paweł drugi był papieżem w Rzymie. No a po piosence bis.
Przyszły czasy ciekawe i kropka. Od patrzenia zapiera aż dech, a nadziei niteczka pozostała tak wiotka, że zaplatać ją łatwiej we trzech.
Sami na siebie skazani, z pustymi rękami, między morzem a Tatrami znowu sami. Sami, z dobrymi chęciami, z nowymi godłami, z najlepszymi sąsiadami znowu sami.
W Bonn szampana właśnie piją.
W Rzymie modlą się za nami.
Sami, na siebie skazani, z pustymi rękami, między morzem a Tatrami znowu sami. Sami, z dobrymi chęciami, z nowymi godłami, z najlepszymi sąsiadami znowu sami. Sami, sami, sami.
Zgodnie z obietnicą opowiadam, jaki żart niedźwiadek zrobił mnie. Obaj lubiliśmy samochody i obaj nie mieliśmy na tyle pieniędzy, żeby kupować sobie nowe samochody. No więc kupowaliśmy używane. Andrzej Zaucha w, w tym samym czasie, kiedy ja kupiłem Ładę Samarę, co miała ze dwanaście lat, on kupił Mercedesa, co miał z osiemnaście lat. Ale on pogardliwie się o tej mojej Ładzie wypowiadał, nazywał ją Łunochod i w ogóle, że to nie jest samochód, bo to jest radzieckie i to w ogóle nie ma o czym gadać w porównaniu z jego Mercedesem. Pewnego dnia graliśmy parę dni w, gdzieś na, na Śląsku i spotykajmy się na śniadaniu i Andrzej mówi tak: słuchaj, a może ty byś umył te swojego łunochoda, bo to paskudnie wygląda. Popatrz, ja umyłem swojego Mercedesa i wskazuje mi przez okno, patrz jak ładnie wygląda. Ja mówię, ale po co ja mam to myć? Przecież jak umyję, to będzie widać, gdzie jest rdza. Ale słuchaj, tu jest niedaleko myjnia. Odstawisz go przed śniadaniem i umyją ci i po śniadaniu będziesz miał czysty. No i tak mędził, mędził, mędził. Następnego dnia pojechałem do tej myjni. No i y, przyjeżdżam do tej myjni i mówię do właściciela: proszę pana, chciałem umyć samochód. A jaki samochód? Pyta się właściciel. A ja mówię: Ładę. Łady nie myję. Okazało się, że Zaucha był wcześniej, zapłacił temu panu, żeby umył mi samochód i że jak przyjedzie taki szpakowaty mężczyzna Ładą, to żeby pan powiedział, Łady nie myję. No, tak było. Niedźwiadku.